Grasz? Ciekawe, jak dźwięk się nagra. Nic ciekawego.
Dźwięk się nagra, tylko...
Pamiętaj, że możesz go podłączyć pod telewizor i bezpośrednio sobie odtwarzać z niego. To jest bardzo ciekawa rzecz.
Tak.
No. Podłączysz go tak jak wideo, jak kamerę z dźwiękiem. Co to jest teraz w polu? Ta dymuwa.
Palą jakieś ogniska.
No niezły dym.
Już jesteśmy nisko, nie?
No bardzo. Mówiłem, że nie starczy paliwa.
Chyba zaraz pierdolniemy o pas startowy.
Ty jesteś ordynarny niekiedy i bez potrzeby.
Ty, to jest chyba awaryjne lądowanie, ty, bo nie widzę żadnego...
Ale na polu.
Nie widzę lotniska, ty.
No jak jest szosa?
Cicho jest. Uff.
Masz kręgosłup połamany.
Polska wita.
Witaj, nędzo, witaj.
I to uderzenie. Ty, usiadł, proszę, proszę, usiadł.
Dolary, dolary to my worami.
Usiadł, usiadł, usiadł. Piękny film.
Masz smugi.
Sam jesteś smuga.
I skacze ci obraz.
I bardzo dobrze.
A ładnie wylądował dosyć, wiesz?
No, jak na takie małe gówno, bardzo ładnie.
Proszę Państwa, wylądowaliśmy na lotnisku Warszawa-Okęcie imienia Fryderyka Chopina. Prosimy o pozostanie na swoich miejscach do czasu zatrzymania się samolotu i wyłączenia sygnalizacji z awionicznych.